Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj zapraszam Was na kolejną recenzję chust i pewnie już wiecie doskonale, co będziemy dzisiaj recenzować. Będziemy recenzować dwie symfonie tęczowe od LennyLamba. Nasza checklista składa się z kilku punktów. Już wiecie, że jest to chusta Symfonia, już wiecie, że jej producentem jest marka LennyLamb. Kolejna rzecz, obie te symfonie mają w składzie bawełnę czesaną i obie utkane są w splocie żakardowym. Teraz parę takich e, charakterystycznych cech tych chust. E, chusty są ta w, gra-, w gramaturze około dwieście osiemdziesiąt gram, ta w gramaturze około dwieście dziewięćdziesiąt gram. Tak, w dotyku, szczerze mówiąc, e, niespecjalnie się różnią. Delikatnie może ta light jest ciut grubsza, ale to na, naprawdę trzeba mieć ogromne wyczucie tej gramatury, żeby móc to jednoznacznie stwierdzić. Ja chyba bym tutaj powiedziała, że są prawie identyczne. Co bardzo ciekawe, ta jest na gradacji białej, ta na czarnej, ale mają troszeczkę inny zestaw kolorów. Ta jest wyraźnie jaśniejsza, nie ma w swojej tonacji nic z, z zieleni, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, raczej ma tylko pominięty kolor zielony. Ta ma troszeczkę, no nie wiem, czy ona ma kolor zielony, ale tak bardziej wpada. Może są podobne, może nie do końca, natomiast wyglądają wyraźnie inaczej. No i samo przez się, się nasuwa, ta jest bardziej zimowa, ta zdecydowanie jest bardziej letnia, myślę w tej kolorystyce. No kolory, to co pokazuje Wam kamera, bardzo dobrze oddają to, co widzi moje oko na żywo. Dlatego z czystym sumieniem możecie posu-, posu-, posiłkować się właśnie tymi kolorami, które widzicie. Co jest bardzo charakterystycznego w chustach żakardowych, symfoniach, to jest to, że ten splot jest dość zwarty, ale chusta przy tym pozostaje bardzo miękka. Ta chusta po wyjęciu z, z pudła de facto nadaje się do noszenia, zarówno jedna, jak i druga. Jeszcze tak odnosząc do gramatury, popatrzcie, że objętościowo one też niespecjalnie się różnią. Ja to zawsze biorę chustę do ręki i widzę, ile ona mi w ręce zajmuje miejsca. Stąd wiem, że ta gramatura wcale nie jest zbyt wysoka. Natomiast z racji tej, że zmienność kolorów w obu tych chustach jest nie po osnowie, ale po długości chusty, ja nie będę ich polecała jako pierwszą. Do nauki będę jednak Wam polecała coś z gradacją w osnowie, czyli ze zmiennością kolorów w szerokości. Natomiast te chusty będą kapitalne w momencie, kiedy już nauczycie się wiązać i wejdziecie trochę w ten świat chustowy Bardziej pasjonacko, bardziej z taką dozą po prostu pokazania piękna i pokazania tego, że my jako kobiety uwielbiamy nosić się w takich kolorystykach. Fakt, nasi panowie pewnie za tęczą przepadać nie będą, natomiast wiemy doskonale, że chusty kupujemy w zdecydowanej mierze dla nas. I też, co bardzo ważne, nie dobieramy tych chust pod to, czy mamy córkę, czy syna, po prostu kupujemy coś, w czym my czujemy się dobrze. To tak jak z naszą bluzką. Jak dobrze czujemy się w kolorze zielonym, to nie patrzymy na to, czy nosimy dziewczynkę, czy nie. Nie musimy ubierać się na różowo, po prostu nosimy ten kolor, który nam pasuje. Tak samo jest z chustami. Wybieramy je pod siebie, pod własne gusta, pod to, co lubimy, w czym czujemy się dobrze. Kom, dla jakiego przedziału wiekowego zatem będę Wam proponować symfonie tęczowe Dark i Light? Myślę, że dla takich dzieciaków trzy miesiące i w górę, gdzie to w górę przy wiązaniach warstwowych, jak plecak z koszulką na przykład, czy nawet plecak prosty w wykończeniu D H, spokojnie dacie radę nosić nawet dwulatka. Także myślę, że te chusty spokojnie będą Wam służyły. Będą wszystko odporne, bo jako bawełna wrzucicie je do pralki, wypierzecie, wyprasujecie i będą cudowne nadal, będą cieszyć Wasze oko i tak naprawdę niewiele będzie się z nimi działo. Zatem zapraszam Was serdecznie do sklepu właśnie po chusty Symfonia, a tutaj na YouTube'a pewnie na kolejną recenzję. Do zobaczenia!